Magda Żakowska, witam i zapraszam na prognozę pogody, a w tej mamy liczne zmiany. Na niebie przeważał dziś błękit, ale narzekaliśmy, że jest zbyt chłodno. Od jutra niebo zakryją chmury, przydadzą się parasole i niestety nadal popłynie chłodne powietrze. Wyż, który zapewniał stabilną, suchą pogodę, odchodzi na wschód, a nad Europą przeważają niżowe chmury. Nad krajem jutro przejdzie zatoka niżowa z frontem. W nocy pogodnie będzie tylko na północy i na zachodzie, na pozostałym obszarze wzrost zachmurzenia, z południa na północ będzie przechodził front niosący opady deszczu i deszczu ze śniegiem. W górach prószyć może śnieg. Na południu najcieplej, tam 2 stopnie lub 0. Na północy spadki temperatury do minus 2 stopni. Jutro zachmurzenie całkowite, opady deszczu. W centrum na południu może padać deszcz ze śniegiem, w górach śnieg. Najcieplej będzie na zachodzie, tam około 6 lub 7 stopni. Również w regionie w najbliższych godzinach zachmurzenie zacznie wzrastać. Poranek już pochmurny, jeszcze zimny, bo temperatura znów spadnie do zera lub nieco poniżej tej wartości. W nocy wiać będzie umiarkowanie z północnego wschodu. Jutro bez szans na przejaśnienia, z południa na północ przejdzie front niosący opady deszczu. Na południu 6 stopni, tyle samo w centrum, na północy i na zachodzie około 7. Nadal powieje z północnego wschodu umiarkowanie silnie, a ciśnienie powędruje w dół. We wtorek ponuro, deszczowo i zimno. W środę jeszcze przydadzą się parasole, ale będzie już odrobinę cieplej. W czwartek powrót słonecznej pogody. Nad ranem również cieplej, bo temperatura nie spadnie poniżej 3 lub 2 stopni. W czwartkowe popołudnie już przyjemniej, bo termometry pokażą około 9 lub 10 stopni, a zatem druga połowa nadchodzącego tygodnia zapowiada się znacznie lepiej niż jego początek. Kolejna prognoza tuż po wieczornym wydaniu zbliżeń. Zapraszam. Do zobaczenia.